Grupa Kęty Dzieciom Podbeskidzia oraz Stowarzyszenie Akademia Przedsiębiorczości i Sukcesu kontynuują wspólną akcję szukania i rozwijania talentów wśród dzieci i młodzieży z domów dziecka. W ubiegłym tygodniu w Teatrze Polskim odbyło się kolejne spotkanie z tego cyklu, którego głównym bohaterem był wybitny aktor Kazimierz Czapla.
To jest kolejne już drugie spotkanie w naszym cyklu Sukces Mój Wybór, organizowanym przez Stowarzyszenie Akademia Przedsiębiorczości i Sukcesu we współpracy z Fundacją Grupa Kęty Dzieciom Podbeskidzia. Dzieci z domów dziecka z Podbeskidzia spotykają się w ramach tych spotkań z bohaterami naszych filmów, czyli osobami, które osiągnęły sukces tutaj na naszym terenie.
Dzisiaj w spotkaniu uczestniczą dzieci z Domu Dziecka z placówki opiekuńczo-wychowawczej w Kętach oraz z placówki opiekuńczo-wychowawczej w Bielsku, tutaj przy ulicy Ląpy oraz przy ulicy Cygańskiej. Wybieramy dzieci zgodnie ze statutem działania fundacji, czyli to są dzieci, które są wychowankami placówek opiekuńczo-wychowawczych na terenie Podbeskidzia. My tak naprawdę określiliśmy sobie powiaty, to jest Bielski, Żywiecki, Cieszyński, Oświęcimski. One są troszeczkę związane z terenem działania głównego fundatora fundacji, czyli Grupy Kęty, która na tych obszarach ma swoich pracowników również i, i tutaj ma, ma swoje siedziby. I na takiej zasadzie odbywa się dobór.
Zaproszone dzieci najpierw obejrzały spektakl zatytułowany Moje drzewko pomarańczowe. Następnie uczestnicy mieli możliwość zwiedzenia Teatru Polskiego i zapoznania się z jego historią. Potem odbyło się spotkanie z Kazimierzem Czaplą. Zadaniem uczestników będzie teraz napisanie recenzji z obejrzanego spektaklu.
Cel jest zawsze ten sam. Wyszukujemy dzieci, które mają specjalny talent, jakieś umiejętności w danym kierunku i chcemy dzisiaj wyłowić takie dzieci, które mają, mają wybitny talent w kierunku właśnie reporterskim, bądź dziennikarskim, bądź pisarskim.
No ja myślę, że to będzie bardzo trudne zadanie, dlatego że recenzja to jest jakaś ocena, prawda? To jest rzecz bardzo indywidualna. Wierzę, że będą pisać od serca, że będą pisać to, co czują, to, co przeżyli. Ja im powiem jeszcze coś na ten temat, jak to mniej więcej powinno wyglądać, bo czasami zawodowi recenzenci po prostu piszą recenzję, streszczając sztukę, a przecież to nie o to chodzi, prawda? To recenzja polega na czymś zupełnie innym i o tym będziemy rozmawiać. Pan powiedział sukces i te rzeczy. No pan, ja na sukces to jeszcze czekam. Natomiast bardzo się cieszymy, że przychodzi do naszego teatru młodzież, bo na pewno czegoś się nauczą, coś zrozumieją. Potem jako dorośli ludzie będą przychodzić do naszego teatru i będą z kolei znowu przyprowadzać swoje dzieci, prawda? Czyli sprawa będzie jak gdyby się kontynuowała i chyba o to chodzi.
Pierwsza odsłona programu, którego bohaterką była projektantka mody Natasza Pawluczenko, przyniosła już pierwsze efekty.
W ramach tego spotkania ogłosiliśmy konkurs na najlepszy projekt kreacji. Bardzo duże zainteresowanie wśród dzieci, wspaniałe projekty. Dziewczynka, która wygrała, Już była z panią Nataszą Pawluszenko na takim spotkaniu słynnym w Łodzi. Natomiast pozostałe trzy osoby, które zostały wyróżnione, będą w ramach takich warsztatów, spędzą jeden dzień z panią Nataszą u niej w, w, w jej pracowni.
Organizatorzy, Grupa Kęty i Akademia Przedsiębiorczości i Sukcesu, planują na zakończenie tej edycji programu Wielki Bal Charytatywny z udziałem wszystkich uczestników.
Chcemy podsumować kolejną edycję tych naszych programów Ludzie Sukcesu takim prestiżowym balem charytatywnym w Bielsku-Białej, który planujemy zorganizować w lutym. I myślę, że to też powinno być jedno z większych wydarzeń, ale główny cel to chodzi nam o kolejną możliwość zebrania pieniążków, które będą przeznaczone na właśnie sponsorowanie takie stypendia dla dzieci, które są uzdolnione.